W ostatnich dniach uaktywnił się bardzo Piotr Świerczewski. Zaczął krzyczeć, obrażać, grozić. A to wszystko spowodowane jest tylko i wyłącznie tym, że wie od kilku dni, iż ja pozostaję na dłużej z Fame MMA. A on, o ile traktowany jest jako gwiazda w FFF, o tyle w Fame MMA nie ma dla niego miejsca i dlatego walka ta staje się praktycznie niemożliwa. A to z kolei powoduje, że przeszła mu koło nosa wielka wypłata. Stąd te frustracje, te ataki w moim kierunku. Posłuchaj, frajerzyno, jeżeli masz choć trochę godności i honoru, jeżeli bierzesz odpowiedzialność za to, co mówisz i te wszystkie rzeczy, które wygadujesz w moim kierunku, to zabieraj rękawice małe, przyjeżdżaj do Częstochowy i się sprawdzimy. Na szybko, na sportowo. Od jutra, każdego dnia jestem do dyspozycji. Dawaj znać.